Trzeba poczekać, aż pan skończy.
Czy pan się wyciszył już? Proszę bardzo, panie wójcie.
Teraz... Dobrze, odpowiadam. Otóż dobór zawodów był robiony według zapotrzebowania. Natomiast dwa lata temu mieliśmy również kursy w zakresie wykańczania wnętrz. Tapetowanie, malowanie, szpachlowanie, tego typu prace. I kilka osób skorzystało z tych kursów, niemniej jednak nie cieszył się ten kurs dużym zainteresowaniem. Natomiast jest duże zainteresowanie, jeśli chodzi o kurs księgowość i kadry oraz płace, ponieważ no, jest na rynku zapotrzebowanie na tego typu fachowców. Co nie znaczy, że będziemy mieli dużą grupę tych osób. Na dzień dzisiejszy z informacji, które posiadam, są stworzone dwie grupy po 14 osób. Największe zainteresowanie oczywiście jest zdobyciem uprawnień do kierowania pojazdami kategorii B, tak jak zawsze. Niemniej jednak, jeśli się okaże, że określone kursy nie cieszą się zainteresowaniem odpowiednim, no to wtedy będziemy mogli powiększać grupy, które zostały przewidziane w innych zawodach. Także tutaj nie ma większego problemu. Aczkolwiek jeśli chodzi o zapotrzebowanie na rynku pracy, jest analizowane przez Powiatowy Urząd Pracy i na bazie tych badań, tych analiz, to ten program został napisany i propozycje takich, a nie innych zawodów. W przyszłości nie widzę problemu. Można również zainteresować się zdobywaniem innych uprawnień i nauki w innych kierunkach. Tyle.
Dziękuję. Bardzo się cieszę, panie wójcie, że przy tym programie, oprócz umieszczenia tej informacji w Biuletynie Informacji Publicznej, wysłał pan też kurendę, wie pan. Ja do was wszystkich radnych się zwracam, żeby w każdej sprawie, w sprawie zatrudnienia w Urzędzie Gminy, w sprawie prac, żeby oprócz BIP-u było również informowanie kurendą. Pan wójt Łoza ma taki zwyczaj, dziwny trochę dla mnie, że jeżeli chodzi o sprawy eternitu, weterynarii, potrafi wysłać kurendę po wsiach, która dociera do każdego obywatela, proszę Państwa. Natomiast w gminie Gizałki nie wiem ile procent, 5%, 7% ma internet, ile tam osób ma procent? Czy ma pan...
7% być może 10% nie ma internetu.
Ach, tylko tak? Aha.
Tak, ponieważ te firmy mają internet ludzie w telefonach komórkowych.
Ale to panie wójcie, skoro pan już zrobił taki gest w stosunku do mieszkańców przy tym programie aktywizacji zawodowej, niech pan również, jak będzie zatrudniał kogokolwiek w gminie, również puszcza kurendę, czy na jakieś wybieralne stanowiska, wie pan.
Nie ma problemu.
To będzie transparentne. Nikt panu, ja panu wtedy nie zarzucę, bo ja uważam, że pan manipuluje, wysyłając pewne informacje przez BIP, a pewne przez kurendę. I mam jeszcze jedno pytanie do pana. Jakimi kryteriami pan i państwo też się przyjrzyjcie, radni, bo jesteście wybrani przez ludzi, kieruje się przyjmując na staże do urzędu gminy?
Następującymi kryteriami.
Jakimi?
Otóż jeśli osoba się do mnie zgłasza poprzez Urząd Pracy i jest możliwość pozyskania przez Urząd Pracy dofinansowania, ta osoba jest zatrudniana. I nie ma tu większych problemów. Na dzień dzisiejszy jedna osoba się zgłosiła do mnie, która chciałaby odbyć staż i ten staż jest możliwy do odbycia i przypuszczam, nie dobrze, na przykład w przyszłym tygodniu będzie mogła taki staż odbyć. Natomiast w tej chwili mamy chyba 4 czy 5 stażystów i faktycznie no dużo. I będziemy musieli poczekać, aż te osoby skończą staże i będziemy następnych zatrudniać. Tu nie robimy żadnych wyjątków. W tej chwili wręcz przeciwnie. Czasami jest tak, że w Urzędzie Pracy są miejsca na staż adresowane do konkretnej grupy osób w odpowiednim wieku, odpowiednich kwalifikacjach, a tych osób po prostu nie ma. Także Pani Morrison, my mamy w drugą stronę powoli problem, że brakuje czasami ludzi na te staże, a nie odwrotnie.
Wie pan,
Także to nie jest.
ja mam inną informację, panie wójcie, dlatego się o to pytam. Jeżeli to jest prawda, co pan mówi, wie pan, że jest tylko jedno podanie i do tej pory pan nikomu nie odmówił, tak?
Jeśli były pieniądze w biurze pracy, nie.
Proszę pana, chwileczkę, czy pan komuś odmówił do tej pory?
Proszę pana, na pewno tak, ponieważ jeśli Biuro Pracy reglamentuje miejscami w ramach określonego projektu, to czasami tak, ale to wynika najczęściej z tego, że program jest adresowany na przykład dla osób po 50 roku życia, a zgłasza się osoba młodsza lub odwrotnie.
Kto się zwracał?
Projekt jest adresowany dla ludzi młodych, a niestety zgłasza się osoba starsza. Takie sytuacje mają miejsce.
I mam pytanie jeszcze jedno do pana, panie wójcie. Czy to prawda, że w Biuletynie Informacji Publicznej, kiedy był ogłaszany konkurs na stanowisko po panu bodajże Wojciechowskim, to co teraz pan swoją rodzinę zatrudnił, tą panią Kamilę Łozę, czy była podana, wymieniona kwota, jaka będzie przysługiwała? Bo ja mam informację, że nie. Proszę pana, czy to jest w porządku?
Czy to jest w porządku, że się nie informuje kandydata, ile on otrzyma pensji, jak przyjdzie na to, jak wygra ten konkurs?
Proszę pana, odpowiedź jest bardzo prosta. Przyjmujemy pracowników na określone stanowisko urzędnicze.
A proszę pana, tak,
I mogę dokończyć? Ja panu nie przeszkadzałem. Na określone stanowisko urzędnicze. I teraz każde stanowisko urzędnicze ma przypisany przedział finansowy wynagrodzenia. I jeśli jest się na przykład referentem, to nie można zarabiać miesięcznie brutto, nie wiem, 4, 5 czy 6 tysięcy złotych. Tam jest przydzielona określona kwota.
A może pan powiedzieć, jaka kwota?
I myśmy, proszę pana, i myśmy wpisali określone stanowisko urzędnicze i do tego stanowiska urzędniczego jest przypisana kwota, jaką maksymalnie można zarabiać. I jeśli pana to interesuje, to myśmy w ramach tego stanowiska urzędniczego zaplanowali maksymalną kwotę, jaka jest przewidziana dla osób na tym stanowisku.
No chciałbym wiedzieć, żeby pan powiedział, jakie są widełki.
Więc, proszę pana, tu nie może być mowy.
A jaka jest maksymalna kwota?
Proszę pana, nie powiem panu w tej chwili, bo musiałbym zobaczyć, sprawdzić to.
A może pani skarbnik?
Ale powiem panu tylko tyle, że nie są to bardzo wysokie kwoty, ponieważ każdy pracownik, który zaczyna pracę w Urzędzie Administracji Publicznej, nie może być od razu inspektorem ani starszym inspektorem.
Słucham?
Zaczyna się od młodszego referenta, referenta i stopniowo się awansuje. Dlatego myśmy zaznaczyli w ogłoszeniu dokładnie, na jakie stanowisko pracy my potrzebujemy. I myśmy informowali, że, proszę pana, jeśli jest takie stanowisko, to można zarabiać od kwoty takiej do takiej. I tutaj akurat była sytuacja taka, że zaproponowaliśmy maksymalną kwotę przypisaną do danego stanowiska urzędniczego. Taka była decyzja.
Dobrze, to ja mam prośbę, może by pani skarbnik czy pani sekretarz zadzwoniła mi, albo SMS-a niech wyśle, mają numer telefonu, jakie są widełki na tym stanowisku. I proszę pana, jeszcze jest taka sprawa, ja mówię, mi chodzi o transparentność. Wie pan, to z korzyścią dla pana. Czy prawdą jest, że zakup tej działki 20-arowej tutaj przy szkole jest transakcją wiązaną? Bo chodzi taka plotka, wie pan, ale może, czy ja mogę, chwileczkę, proszę pana, a to dla pana dobra, panie Łoza, dla pana dobra, że zakup nastąpił i jeszcze zostanie ktoś z rodziny zatrudniony do urzędu Proszę powiedzieć, że nie, już siadam.
Proszę pana, na sesji nie rozpatrujemy plotek. Na pewno nie, ponieważ nie ma takiej możliwości, ponieważ po pierwsze, w najbliższym czasie nie planujemy ogłaszać żadnych konkursów dotyczących zatrudnienia.
Dobrze.
Mogłoby to się stać w sytuacji, gdyby któryś z pracowników zrezygnował lub był zmuszony odejść z pracy, bo przyczyny zdrowotne na przykład mogą spowodować, a czegoś takiego w najbliższym czasie nie mamy w planie. To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa, istotnie, córka właścicielki jest w urzędzie gminy wcześniej na stażu. I tu też był problem, ponieważ szukaliśmy, tak, ale staż się kończy tak długo, jak jest umowa stażowa i później póki co nie było nigdy takiej rozmowy, że przedłużamy komukolwiek umowę.
Może przekręcili to.
Nie ma czegoś takiego. Także to jest moim zdaniem zwykłe pomówienie i nic ponadto.
Pana, ja nie wiem, czy pomówienie jest informacja.
Pomówienie, bo proszę pana, bo
Proszę mnie podać do sądu, panie Łoza. Nareszcie pan będzie mężczyzną.
nie. Tym...
I oświadczam panu,
No przepraszam, ale teraz mnie pan obraża w tym momencie.
panie wójcie, i oświadczam panu, że ja pisałem, piszę i będę pisał. Komentowałem, komentuję i będę komentował pod swoim imieniem i nazwiskiem, a nie jak inni pod jakimiś tam hasłami. Dziękuję.
Dziękuję. Czy ktoś z radnych chciałby zabrać jeszcze głos? Nikt. Z uwagi na fakt wyczerpania materiału sesyjnych zamykam 19. sesję Rady Gminy Gizałki.